Chcesz poprawić swój trening w domu w sposób bezpieczny i komfortowy? Mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze pedały treningowe do roweru stacjonarnego w stosunku jakość-cena, od modeli podstawowych odpowiednich dla początkujących, po bardziej zaawansowane opcje z czujnikami mocy i możliwością podłączenia do aplikacji. Przeanalizujemy typ pedałów, kompatybilność z obuwiem, materiały, stabilność oraz oczywiście stosunek jakości do ceny, abyś mógł wybrać pedały, które najlepiej uzupełnią Twój trening i rower stacjonarny. Wszystkie linki znajdziesz w opisie filmu. Numer 1. DERUN. Przenośny pedałowy trener DERUN to bardzo praktyczne urządzenie, które pomaga utrzymać aktywność fizyczną, nawet gdy nie możesz wyjść z domu lub pracujesz przy biurku. Urządzenie można postawić na podłodze, aby ćwiczyć nogi, lub na stole, aby wzmacniać ręce. To prosty i dostępny sposób na poprawę krążenia i wzmocnienie mięśni bez potrzeby posiadania całego roweru stacjonarnego. Dzięki solidnej konstrukcji łatwo się składa i przechowuje, co czyni go idealnym rozwiązaniem do małych przestrzeni. Wyposażony jest w mały ekran, który pokazuje czas, liczbę obrotów, prędkość obrotową, RPM oraz spalone kalorie, dzięki czemu możesz na bieżąco śledzić swoje postępy. Niektórzy użytkownicy zauważają, że choć jest to użyteczne urządzenie do zachowania aktywności, nie oferuje wydajności porównywalnej z profesjonalnym rowerem treningowym. Na forach specjalistycznych poleca się nieco większą inwestycję, jeśli zależy Ci na intensywnym treningu. DERUN to doskonała alternatywa dla osób, które chcą ćwiczyć umiarkowanie w domu lub w biurze, poprawiając krążenie i siłę mięśni, nie zajmując dużo miejsca i nie generując hałasu. Jeśli szukasz mocniejszych treningów, warto rozważyć bardziej zaawansowane modele. Niektórzy użytkownicy zauważają, że choć jest to użyteczne urządzenie do zachowania aktywności, nie oferuje wydajności porównywalnej z profesjonalnym rowerem treningowym. Na forach specjalistycznych poleca się nieco większą inwestycję. Numer 2. INOVA. Stacjonarny pedałowy trener INOVA to praktyczne i przystępne cenowo urządzenie, zaprojektowane z myślą o poprawie mobilności, krążenia i siły mięśniowej bez wychodzenia z domu. Dzięki kompaktowej i lekkiej konstrukcji to doskonały wybór dla osób starszych, osób w trakcie rehabilitacji lub każdego, kto chce utrzymać aktywność przy lekkim, nieobciążającym ćwiczeniu. Można go łatwo ustawić pod stołem lub przed krzesłem, co umożliwia ćwiczenie rąk i nóg podczas oglądania telewizji, czytania czy pracy. Dzięki płynnemu i cichemu systemowi pedałowania świetnie nadaje się do biernej gimnastyki o każdej porze dnia. Regulowany opór pozwala dostosować poziom trudności do indywidualnych potrzeb, Zarówno dla osób potrzebujących lekkiego treningu, jak i tych, które przechodzą rehabilitację. Antypoślizgowa podstawa zapewnia stabilność podczas ćwiczeń, minimalizując ryzyko przesuwania się. Czytelny i intuicyjny wyświetlacz pokazuje czas ćwiczenia, spalone kalorie, przebyty dystans i liczbę obrotów, pomagając śledzić codzienne postępy i utrzymać motywację. Ergonomiczne pedały z regulowanymi paskami dobrze dopasowują się do rąk i stóp, co umożliwia pełne, spersonalizowane ćwiczenia. Dzięki kompaktowej i lekkiej konstrukcji to doskonały wybór dla osób starszych, osób w trakcie rehabilitacji lub każdego, kto chce utrzymać aktywność przy lekkim, nieobciążającym ćwiczeniu. Numer 3. ULTRASPORT. Ten kompaktowy trenażer ULTRASPORT to mini rower stacjonarny, idealny dla tych, którzy chcą pozostać aktywni, nie zajmując przy tym dużo miejsca. Prosta konstrukcja pozwala na ćwiczenie zarówno ramion, jak i nóg, siedząc wygodnie w domu. To doskonała opcja dla osób starszych, ale także dla każdego, kto chce poprawić krążenie lub pozostać w formie podczas codziennych czynności, takich jak oglądanie telewizji, czytanie lub praca. Cicha i płynna praca urządzenia pozwala na trening bez przeszkadzania innym domownikom. Opór można łatwo regulować, dostosowując intensywność do własnych możliwości fizycznych i preferencji. Pedały wyposażone są w regulowane paski, które bezpiecznie trzymają dłonie lub stopy, zapobiegając ślizganiu się w trakcie ćwiczeń. Stabilna konstrukcja i antypoślizgowa podstawa zapewniają bezpieczeństwo podczas treningu. Prosty ekran pokazuje podstawowe informacje, takie jak czas ćwiczenia, liczba obrotów i szacowane zużycie energii. To ułatwia monitorowanie postępów. Dzięki kompaktowym wymiarom urządzenie jest łatwe do przechowywania i przenoszenia, co pozwala korzystać z niego w różnych pomieszczeniach w zależności od potrzeby. To doskonała opcja dla osób starszych, ale także dla każdego, kto chce poprawić krążenie lub pozostać w formie podczas codziennych czynności. Numer 4. UTEN Mini Pedałowy Trener UTEN to wielofunkcyjne i kompaktowe urządzenie, które pozwala utrzymać aktywność fizyczną w domu, nawet podczas wykonywania innych czynności, takich jak czytanie, praca czy oglądanie telewizji. Regulowany opór pozwala dostosować poziom trudności do indywidualnych potrzeb. Można nim ćwiczyć zarówno ręce, jak i nogi. Wyposażony jest w LCD wyświetlacz, który pokazuje czas, liczbę powtórzeń oraz szacowane spalanie kalorii, co ułatwia codzienne monitorowanie postępów. Solidna konstrukcja i antypoślizgowa podstawa zapewniają bezpieczeństwo i stabilność na różnych powierzchniach. Pedały są wyposażone w regulowane paski, które zapewniają pewny i wygodny chwyt, zarówno dla rąk, jak i stóp. Jego niewielki rozmiar sprawia, że łatwo go przenosić i przechowywać, więc możesz używać go w różnych pomieszczeniach w zależności od potrzeby.
To idealna opcja dla osób, które chcą poprawić krążenie, wzmocnić mięśnie lub po prostu być bardziej aktywne, bez konieczności posiadania dużego sprzętu. Urządzenie pracuje cicho, dzięki czemu można ćwiczyć, nie przeszkadzając innym domownikom. Krótko mówiąc, to praktyczny i skuteczny sposób na wprowadzenie ruchu do codziennej rutyny. Jeśli zależy Ci na intensywnym treningu, rozważ zakup bardziej zaawansowanego modelu. Solidna konstrukcja i antypoślizgowa podstawa zapewniają bezpieczeństwo i stabilność na różnych powierzchniach. Pedały są wyposażone w regulowane paski, które zapewniają pewny i wygodny chwyt, zarówno dla rąk, jak i stóp. Jego niewielki rozmiar sprawia, że łatwo go przenosić i przechowywać, więc możesz używać go w różnych pomieszczeniach w zależności od potrzeby. Urządzenie pracuje cicho, dzięki czemu można ćwiczyć, nie przeszkadzając innym domownikom. Krótko mówiąc, to praktyczny i skuteczny sposób na wprowadzenie ruchu do codziennej rutyny. Jeśli zależy Ci na intensywnym treningu, rozważ zakup bardziej zaawansowanego modelu.